Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, czas na finał, koniec mundialu. W dniu dzisiejszym poznamy już tak naprawdę wszystkie rozstrzygnięcia. Finał Argentyna, Francja przed nami, wszyscy przed telewizorami, nawet zrymowałem, a niektórzy będą się męczyć w klimatyzacji zajebiaszczej na stadionie, gdzie będzie rozgrywany właśnie ten meczyk. Jeśli chodzi o różne wykluczenia, no to wiemy, że Francję dopadły choroby, dopadły przeziębienia właśnie przez tą klimatyzację, tak mi się wydaje bynajmniej. Chyba że chłopaki trochę zabalowali, ale nie sądzę, no bo to profesjonalni sportowcy są. No w Argentynie nie słychać generalnie o jakichś tam wykluczeniach takich straszliwych, które miałyby mieć wpływ na przebieg meczu. We Francji odwrotnie, do tych niby kontuzjowanych dołączył nawet Giroud, który być może nie zagra w tym meczu. Do treningu powracali co po niektórzy Francuzi, no ale wiadomo, że raczej mogą mieć problem z przygotowaniem fizycznym. Zobaczymy jednak, jak to będzie wyglądało podczas meczu. Moim zdaniem Francji będzie ciężko, no i tutaj Argentyna staje się coraz większym faworytem. Kursy wariują. Kursy wariują, bo u niektórych bukmacherów faworytem delikatnym o kilka punktów jest Argentyna, jeśli chodzi o regulaminowy czas gry. Ale u tego samego bukmachera, zwycięzca trofeum, Francja jest z niższym kursem niż Argentyna. Co mnie bardzo dziwi, bo albo to jakieś pomyłki ludzi wprowadzających kursy, no albo coś dziwnego, jeśli chodzi o wpływy spuknięć mocniejszych, ale nie sądzę, by to jakikolwiek miało wpływ na weryfikację rynku już o tej porze typowania, tak więc ten czynnik w ogóle eliminuję. Jest zbyt duża próba, by tutaj patrzeć na jakiekolwiek wpływy, no bo to w sumie finał Mistrzostw Świata, trudno się dziwić. Dla mnie Argentyna powinna wygrać i nawet chyba w regulaminowym czasie gry, choć tak jak mówiłem wcześniej, stawiam na 1-1 na dogrywkę i rzuty karne. Przejdźmy do kuponików, jakie dla Was przygotowałem na ten dzień, na ten finał. No to jeden kuponik z Fortuny, gdzie można łączyć typy rzutów rożnych, fauli, bramek i tak dalej. Tak więc rzuty rożne przynajmniej 7, 1,33. Myślę, że 7 rzutów rożnych jest optymalnie, wyższe linie moim zdaniem nie do gry. Wszystko zależy od przebiegu meczu, od wyniku, jaki będzie się plasował po pierwszej połowie i tak dalej. Jeśli będzie prowadziła któraś z drużyn, no to tych rzutów rożnych będzie więcej. Bardziej taka pozycja jest do grania na live'ie, a w zdarzeniach premeczowych myślę, że jedyną słuszną linią jest 6,5 na overze.
Do tego faule, no widzieliście, jak się wczoraj zachowywał arbiter, jak bardzo pozwalał na agresywną grę. No tylko to był arbiter z Kataru, mamy naszego sędziego w finale. No i tutaj również są wytyczne, jakie są oczywiście, ale no arbiter nie będzie pozwalał na tak ostrą grę, jak to było w meczu o trzecie miejsce i będzie temperował, czy to kartkami, czy gwizdaniem właśnie fauli. Myślę, że 23 jest to optymalna liczba do tego, by została przekroczona. Jest dość spory kurs na taki pułap, no bo jest to finał, no i wiadomo, jakie są wytyczne FIFA, ale myślę, że ten pułap zostanie przekroczony. Zresztą w meczu o trzecie miejsce również taki pułap został przekroczony, tam było 24 fauli bodajże. Do tego spotkanie bez remisu, tak więc jakoś zabezpieczamy się w razie dogrywki. No a ryzykujemy 1,90 kurs, czyli praktycznie podwojenie naszego kursu basicowego z dwóch pierwszych członów. Do wyjęcia 1914, no jeżeli będzie remis, no to ta wygrana będzie mniejsza. No ale jeśli miałoby się stać, że Argentyna wygra przed końcem gwizdka w regulaminowym czasie gry, no to dolicza nam się jeszcze współczynnik 1,14 za bonusa z Happy Hours od trzech zdarzeń, co nam tak naprawdę podwaja basicową wygraną. Drugim kuponem jest typ ze specjalnych zakładów, że na Griezmannie zostaną popełnione przynajmniej dwa faule. Griezmann rozgrywa piłkę w środku boiska, dość często to robi, generalnie wychodzi również ze skrzydła, tak więc prowadząc kontraatak myślę, że może zostać zahaczony i to nie dwa razy, a nawet więcej, więc na tym zawodniku zostaną faule na pewno popełnione. Ile ich będzie, to zobaczymy. Ja myślę, że przynajmniej dwa na pewno. Podwojenie na kuponie 1012 do wyjęcia. Takie dwa kuponiki na dzisiejszy finał Wam proponuję. A Liga Typera to dokładna liczba bramek, czyli piszemy, ile bramek padnie w meczu Argentyna-Francja, na przykład, nie wiem, 2, czyli może być wynik 2-0, 0-2 lub 1-1. Typujemy oczywiście do momentu rozpoczęcia się tego meczu, czyli do godziny 16. No i to, co Wam obiecałem, grupa Ultimate wyszła na zielono, tak jak miała wyjść. Moim konikiem, moim pewniakiem, jaki miał wejść, był Cleveland Browns z futbolu amerykańskiego, no i drugim pewniakiem był Mamed Chalidow, którego podłączałem praktycznie pod każde zdarzenie. Tutaj niektórzy z moich grupek VIP-owskich mogą to poświadczyć. Do tego Wikingowie, jak widzicie, wymęczyli po dogrywce Coltsów, mimo że przegrywali bardzo, bardzo wysoko do przerwy. No ale wyszło to po mojej myśli. Bogdan Gnidko również tutaj w pierwszej rundzie Nie było co zbierać z Pirvulescu, tak więc ten kuponik na czysto pięknie wszedł. Na drugim kuponie mieliśmy Samuelsona z Zobelem. Tutaj po smarach można było dojść, że Szwedzi będą mieli dobrze posmarowane narty na totalny lód, jaki był w Annecy we Francji. Tandrevold, Preuss moim zdaniem pewniak, więc tu nie było co zbierać z tego kuponiku. W tej chwili jest 2429 i 2 grosze zysku na czysto z tych wszystkich trzech kuponów, jakie były w grupie Ultimate. No ale jeszcze jedno zdarzenie jest nierozegrane, bo grają dzisiaj Dallas bodajże o 19 zaczyna swój mecz naszego czasu. Jeśli wygra mecz z Jacksami, no prawdopodobnie tak się stanie, no to wygramy łącznie z tego weekendu z grupą Ultimate 4689,02 na czysto. Tak jak mówiłem, wejście do tej grupki jest dość mocne, dość kosztowne, no ale jak widać efekt już podczas pierwszego tygodnia, podczas pierwszego weekendu zwrócił się z nawiązką na tak naprawdę kolejny miesiąc gry, więc jeśli macie ochotę, oczywiście zapraszam do dołączenia. Ta grupa jest traktowana szczególnie, jest to miks dyscyplin. No i tutaj byłem strasznie pewny co po niektórych typów akurat w ten weekend. No i jak widać przyniosło to skutek. Generalnie zapraszam do grupek VIP-owskich. Mamy ich sporo z różnych dyscyplin. Grupki, które są tutaj prowadzone bezpośrednio przeze mnie, to futbol amerykański i biatlon. No i tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni z prowadzenia tych grup. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com, a o grupkach VIP-owskich również jest filmik na kanale. Odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu. Wystarczy w niego kliknąć, a przeniesie Was do odpowiedniego filmu. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Musimy podliczyć serię dzienne jeszcze z czasu trwania mundialu. Dodamy to, myślę, że w przyszłym tygodniu i ruszymy z powrotem z serią dzienną. Póki co dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam przed telewizory, by oglądać finał Mistrzostw Świata. Zostawcie subskrypcję, łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.